Chodź, pokażę Ci w tym nagraniu, co zrobić, żeby skutecznie badać potrzeby klienta, dlatego że im lepiej zbadasz potrzeby swojego klienta, tym z większym prawdopodobieństwem on będzie chciał dalej od Ciebie kupić. Także jest to dzisiaj jeden z najskuteczniejszych sposobów, żeby w ogóle skutecznie sprzedawać. Moi drodzy, to nagranie powstało na prośbę komentarzu Konrada Tomczuka, także jeżeli macie w ogóle jakieś kwestie w sprzedaży, które chcecie, żebym szerzej omówił, może macie jakieś problemy, może macie jakieś sytuacje, z którymi chcecie, żebym się zmierzył, to koniecznie piszcie je w komentarzach. Zrobię o tym tak samo nagranie jak to, a Ciebie, Konrad, serdecznie pozdrawiam. To jest bardzo dobre pytanie, czyli pytanie o to, jak zrobić skutecznie badanie potrzeb, żeby nie brzmiało ono jak przesłuchanie. Dlatego, że ja pracuję jako trener sprzedaży od 14 lat. Zorganizowałem ponad 2000 szkoleń, napisałem 5 książek, niebawem 2 kolejne. Występowałem na konferencjach i w różnych innych miejscach. Ze sprzedażą jestem cały czas i zauważam, że cały czas ludzie mają problem ze skutecznym badaniem potrzeb. Jeżeli nie zrobisz dobrego badania potrzeb, to klient od ciebie nie kupi, dlatego że nie będzie miał jasnego powodu, dlaczego miałby w ogóle od ciebie kupić. I dzisiaj skupimy się na 8 takich aspektach, które są w ogóle ważne w badaniu potrzeb, żeby to badanie potrzeb było skuteczne. Uwaga, nie będziemy stricte skupiać się na technikach, na nich skupimy się za tydzień. Dzisiaj tylko skupimy się na ważnych elementach badania potrzeb, bo jeżeli zrobisz je skutecznie, to twój klient będzie miał poczucie, że ofertę, którą mu prezentujesz, to on sobie sam przygotował. No przecież ci o tym wszystkim sam powiedział. Jedziemy. Po pierwsze, formułuj trafne pytania. Czym są trafne pytania? Zobaczcie. Kiedyś czytałem na jednym z blogów internetowych, jakie zadawać pytania w sprzedaży, otwarte czy zamknięte. I tylko jedna osoba napisała właściwe. No bo jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to tak, że przez lata uczono sprzedawców, że zadawaj zawsze pytania otwarte, wtedy klient się to będzie miał szersze pole do wypowiedzi, ble, ble, ble. Gówno prawda. Pytania należy zadawać właściwe i trafne, dlatego że w ten sposób sprzedawcy, kiedy mogli zadać chociażby pytanie zamknięte lub inne z pytań, rodzajów pytań w sprzedaży jest kilkanaście, takie jak chociażby otwarte, zamknięte, otwarte, opisowe, alternatywne, hipotetyczne, parafraza, pytanie precyzujące i masa innych pytań. Jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzu, ja zrobię Wam nagranie o tym, jakie w ogóle mamy rodzaje pytań i kiedy one w sprzedaży się przydają, kiedy najlepiej jest je stosować, ale to piszcie w komentarzu, czy chcecie takiego nagrania. I teraz sprzedawca nauczony tym, że zawsze ma zadawać pytanie otwarte, to on kombinował, jak to pytanie otwarte zawsze zadać, zamiast po prostu skupić się na pytaniu trafnym lub właściwym. A trafne pytanie to jest takie, które pokazuje klientowi, że jesteś specjalistą. Ja jeszcze o tym wspomnę w punkcie numer 8, jak takie pytania formułować. I teraz, kiedy klient czuje, że potrafisz prowadzić z nim dobry dialog, zadajesz mu właściwe pytania, to przechodzimy do punktu drugiego, naturalnie, czyli odwołuj się bezpośrednio do tego, co powiedział Ci klient, dlatego że rozmowa powinna być dialogiem, a nie przesłuchaniem, o czym pisał właśnie Konrad. To nie ma być przesłuchaniem, masz zadawać klientowi pytania, na przykład jeżeli sam klient mówi Tobie, że on ma dzisiaj problemy z dostawcą. O, A jakie konkretnie ma pan problemy? No, takie i takie. Okej, a na co to wpływa u was w biznesie? No na to i na to. A to później przekłada wam się na co? I zobaczcie, ja w ten sposób kontynuuję z klientem ten jeden wątek, który został poruszony, a tym jednym wątkiem jest właśnie problem z dostawcą. Kontynuuję, ciągnę ten wątek, żeby klient mi więcej o tym opowiadał, dlatego że ja wtedy, kiedy będę prezentował mu moje rozwiązanie, mogę bezpośrednio odwołać się do tego, co on wcześniej mi powiedział. Także dwójeczka, odwołuj się zawsze do tego, co powiedział ci klient. I teraz idziemy za ciosem. Jeżeli się już odwołujesz, to pokaż, że ty w ogóle tym jesteś zaciekawiony. Bo niestety większość badania potrzeb, czy większość osób, które bada potrzeby, to po prostu robi coś takiego, ok, a jak wygląda u was to? Dobrze, a to jak? Dobra, a co robicie najczęściej w sytuacji, gdy ok, i w ogóle nie zahaczają się o te wątki. To wygląda faktycznie, gdyby się temu przyjrzeć z boku, to bardziej jak ty byś tego klienta przesłuchiwał, niż jakbyś realnie chciał badać jego potrzeby. Czyli pokaż temu klientowi, że jesteś zaciekawiony tym, co on tobie mówi, no chyba że masz to w dupie. No jak masz to w dupie, no to po prostu miej to w dupie. Ale jeżeli chcesz skutecznie sprzedawać, to zaciekaw się sytuacją klienta. Klienci lubią sprzedawców, którzy są ich ciekawi. Czwarte, to pytaj klienta o to, czego już próbował lub czego już doświadczył. Czyli dla przykładu, panie Marku, a co już robiliście w branży szkoleniowej? Albo czy wasz zespół już był w jakikolwiek sposób szkolony? No i klient tobie mówi, byliśmy, nie byliśmy, ok? A proszę mi powiedzieć, jakie macie doświadczenia w ogóle we współpracy z firmami takimi jak nasza? Na przykład, jeżeli sprzedajesz coś bardziej skomplikowanego, niech ci klient opowie, jakie ma już doświadczenia i wtedy ty znowu masz, możemy wrócić wcześniej, znowu masz pole do popisu, żeby tu się na chwilę zatrzymać. Klient mówi, no mieliśmy kiedyś jedną firmę podobną do was. O, mówi pan w czasie przeszłym. Co się stało, że już z nimi nie pracujecie? A nie dowozili tego i tego. Okej, a czego jeszcze? Czegoś jeszcze nie dowozili? Coś jeszcze w tej współpracy wam nie grało? I zobaczcie, ja dalej naturalnie kontynuuję tą rozmowę, czyli pytaj klienta, jakie właśnie ma doświadczenia lub czego już sam próbował, bo jeżeli twój klient dzwoni do ciebie z problemem, to możesz mu zadać właśnie pytanie, czego on już samodzielnie spróbował. Okej, ale to już pisał pan sam teksty na swojego bloga i one panu nie działają? Czyli możesz pytać klienta, okej, a w jaki sposób pisał pan te teksty? A korzystał pan z jakichś narzędzi? I zobaczcie, ja cały czas kontynuuję ten jeden wątek. Piąte to parafrazuj. I teraz z parafrazą to jest w ogóle ten wałek, że niby wszyscy już wszystko na ten temat powiedzieli, niby o parafrazie wszyscy trąbią, a dalej niewiele osób ją stosuje. Parafraza to nic innego jak powtórzenie słów klienta własnymi słowami z zachowaniem sensu i ją zaczynamy najczęściej od słów: panie Marku, czy dobrze zrozumiałem, że, albo panie Marku, jeśli dobrze rozumiem to, to są przykłady, jak stosować parafrazę, jak ją formułować. I stosujemy ją wtedy, kiedy chcemy upewnić się, że dobrze my klienta rozumiemy, ale również w sytuacji, kiedy klient odwołuje nam się z czegoś, co nam wcześniej sam powiedział, bo wtedy możesz użyć idealnie parafrazy, jeżeli klient rzuca ci dowolną obiekcję. Kiedy próbujesz sfinalizować sprzedaż, to możesz powiedzieć do klienta, no tak, panie Marku, ale przecież sam pan przecież wspominał wcześniej, że. Szóste to stosuj pytania precyzujące. To są cholernie niewykorzystywane pytania w sprzedaży. Wystarczy tylko, że klient powie, my mamy małe zużycie.
Albo my mamy niski budżet, albo my potrzebujemy tego szybko. I sprzedawcy bardzo często biorą to w ciemno. A zwróćmy uwagę, że takie sformułowanie klienta o niczym nam nie mówi. Dlatego, że czym innym dla ciebie jest niski budżet, a czym innym dla klienta. Klient może operować milionowymi kontraktami, a ty kontraktami na tysiące złotych. Jest tu bardzo duża rozbieżność, więc jeżeli nie sprecyzujesz, o, a ja o jakim konkretnie budżecie mówimy, albo jeżeli klient mówi, potrzebuję to szybko, dla ciebie szybko to są ci klienci, którzy dzwonią na wczoraj, a dla klienta jest do końca przyszłego tygodnia, bo tak jest nauczony we współpracy z obecnym dostawcą. Więc możesz klienta zapytać, ok, na kiedy konkretnie, albo gdzie dokładnie. Jeżeli klient mówi, proszę to dostarczyć do nas, to gdzie dokładnie? Czyli precyzuj zawsze kwestie, które mogą być niejasne, bo w sprzedaży czy w badaniu potrzeb klienta chodzi o to, aby budować z klientem, jak to mawia Tony Buzan, tak zwany wspólny obraz, żebyście wy mieli dokładnie ten sam obraz, że mówicie konkretnie o tym samym. Siódme to nie przerywaj i nie dawaj też zbyt szybko klientowi gotowych rozwiązań. Bo jeżeli zadasz klientowi tylko kilka pytań, 2, 3, może 4 i od razu polecisz do niego z rozwiązaniem, to poza sytuacją, w której sprzedajesz skrajnie proste produkty, niech to będą obudowy do telefonu, to klient nie będzie miał poczucia, dlaczego ma od ciebie kupić, bo prawdziwego specjalistę poznajemy po tym, jakie zadaje nam pytania i jak te pytania rozgrzebuje. Dlatego nie przerywaj i nie dawaj klientowi zbyt szybko gotowych rozwiązań, bo on wtedy nie poczuje potrzeby. Proste. I ostatnie, mówiłem o tym, że wspomnę na samym początku i to jest, słuchajcie, absolutna petarda, jeśli chodzi o badanie potrzeb i żeby klient odbierał ciebie za specjalistę. To jest miej przygotowane swoje pytanie Game Changer. Pytaniem Game Changerem jest nic innego jak pytanie właśnie od razu, które pozna klient po tym, że jest u odpowiedniej osoby. Dla przykładu, do mnie jak dzwoni klient i no klasycznym u mnie jest to, że mówi: panie Patryku, potrzebujemy przeszkolić zespół albo potrzebujemy zwiększyć sprzedaż. To mówi najczęściej. To ja odbijam mu pytanie i moim game changerem jest w jaki sposób. No jak w jaki sposób? No potrzebujemy zwiększyć sprzedaż. Okej, panie Marku, tylko że my sprzedaż możemy zwiększyć na co najmniej 4 różne sposoby. Możecie chcieć pozyskiwać nowych klientów i potrzebuję was przeszkolić z prospectingu. Możecie chcieć sprzedawać do innej półki klientów, więc potrzebujecie szkolenia z obsługi klienta premium. Być może macie dużą bazę klientów, ale sprzedajecie na niskich marżach, więc muszę was nauczyć bronić cenę. A być może jest tak, że macie dużą bazę, nawet eleganckie marże, ale klienci kupują tylko jakiś określony rodzaj towarów od was, a nie resztę i potrzebujecie szkolenia z budowania i zarządzania relacjami. I o którym zwiększyć sprzedaż my mówimy. I klient najczęściej mi tutaj odpowiada tak. No bo on nie wie, co on ma zrobić i to ja go dalej kieruję. To ja mu zadaję odpowiednie pytania, więc im wymyślisz lepszego game changera dla siebie, tym z większym prawdopodobieństwem klient odbierze ciebie jako eksperta. Jeżeli chcecie takiego osobnego nagrania, dajcie znać w komentarzu, też zrobimy nagranie, jak w ogóle tworzyć pytanie game changery i ja też jakieś wam swoje propozycje wrzucę.
Jakie by to pytania mogły być. I te 8 elementów składa się na to, że nie brzmi Twoje badanie potrzeb jak właśnie wspomniane przez Konrada przesłuchanie, tylko jak prawdziwe, rzetelne badanie potrzeb, a dzięki temu klientowi kupuje się od Ciebie łatwiej. Teraz skoro wspomniałem o parafrazie, to nagranie z parafrazą mignie Ci zaraz tutaj, a jak jesteś na tym kanale, dotrwałeś do końca, zostaw łapkę i suba i widzimy się za tydzień. Trzymaj się gorąco. Cześć!